Siemanero mordeczki, z tej strony ja, Antek, i dziś, no chyba widzicie, co się dzieje. Właśnie jakieś pięć minut temu był, była aktualizacja i jak dobrze wiecie, ja miałem milion skrzynek. I już mam Stu na dziesiątej mocy, słuchajcie. Wow. Po prostu wow. I... Oh my god, no. Nie wiem... <laughs> Naprawdę. Nie wiem, co powiedzieć. Serio. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę. Nie wiem, co powiedzieć. Od razu... No, Darryla, no ale ja głupi jestem. Tego tutaj byczka. No i lecimy, słuchajcie. E, tutaj zwiększenie dystansu zrywu dla odpalacza Niro Stu o... Tego nie kumam, a to... E, Stu upuszcza dopalacz, dzięki któremu on, członk, on, członkowie jego drużyny i sojusznicy poruszają się szybciej na obszarze działania tego efektu. No, spróbujmy. Oczywiście moi sojusznicy nie będą się na tym poruszać, bo gram solo. No wow, brawo ja, brawo Antek, no naprawdę, brawo. Założę, że teraz wszyscy będą grali tym Stu, cała mapa będzie w Stu. No. Jezu, ale jak on strzela w ogóle, super. Ja już go mam na Star Powerze, więc X D. Serio. X D. Very X D. Ty! Ja nie mogę, widzowie. Ten Stu na początku jest... No nie wiem. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie on jest bardzo ciężki do ogarnięcia na samym starcie. Jeszcze ten z tym ultem. Aha, Barley. No to X D. Myślałem, że cała mapa będzie tym zapełniona, a tu Barley. <laughs> Naprawdę. Ból? Penny? Co? Czemu tu ludzie nie biorą Stu? Ja nie kumam ludzi. Ty! A jeszcze chciałem przetestować, czy to zadaje obrażenia. Nie zadaje, ale tak... A, bo to jest tutaj ogień jeszcze za tym. Ja nie mogę.
Osiem hapsów. Stu, lecimy! Ej, ja nie używam w ogóle gadżetów. Więc nice. Czemu tu ludzie biorą jakieś M Z? O ty. E M Z ko M M M E M Z E M Z S. Dum, ba, dum, bim, ba, bam. Ale taki...
No chodź tu. Patrzcie na to. No gdzie ona jest? Jamba, jamba, bim bam. No, co jest? Zobaczcie w ogóle, że mi jeszcze trzy big boxy zostały. No. Tutaj też jest zmieniona. Wygraj trzy... Wygraj bitwy trzy z Colette i jest ten dwukropek przed. Też tak nie było. Luzyn była bruzyn. Yeah.
If you ask. Poczekajcie, widzowie. Ja tylko zrobię też aktualizację mojej mamie. O, aktualizuj. Poczekajcie. Dostępna aktualizacja. Poczekajcie chwilę. Ale ten styl jest ładny. O! Odtwórz. Ale ładny tutaj jest. No, no, no. Ładny jest ten skinek. Fertilizing. Ten jest ładniejszy. Znaczy ten jest, to jest najbrzydszy skin w tej grze. Ten, dla mnie. Tylko moje zdanie, ale dla mnie to jest najbrzydszy skin w grze. Tutaj moja mama od razu ma stew. Od razu dziewięć punktów. O. Tutaj jakieś tam felemele. Jakieś tam coś. Aha. Tylko tyle w sumie mogę zrobić mojej mamie. Dobra. Dobra, gramy. Bum, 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 bum. Mam nadzieję, że moja koleżanka do mnie odzwoni. Bam, barara. Ja już mam jednego cubesa, ziomuś. Mm.
Wow, jaki fart trochę. Dam, da, da, dam, da, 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 dam. O, ci tutaj biedni. Nie mają. Jako jedyni nie mają. Stu. dwadzieścia osiem k Ramazan. Leci ten Ramazan. Naprawdę, wbił jakąś dwudziestą piątą? No pewnie, że wbił. dwudziestą szóstą wbił, dwudziestą szóstą i dwudziestą szóstą wbił. Trzy dwudzieste szóste wbił Ramazan. Na Penny wbił dwudziestą piątą. No i Stu oczywiście ma. Ale na drugiej mocy, a ja mam na Star Powerze, byczku. Essa z tobą. Dobra, po prostu ja miałem skrzyneczki. Skrzyneczki. A on nie miał skrzyneczek, był biedakiem. Dlatego nie ma Stu na Star Powerze. O ty Stu mały. Woo! Stu. Jest. Esa. Ty, przegrałem pierwszy raz. X D. Dobra, nieważne. No dobra. Esa, byczku. Pięknie.
Oh my god. Jaki leszcz. X D. Za chłop. Down the line. Esa. Ja nie mogę, te ulty Stu są koksem totalnym. Serio. Oh my god. No koks totalny. Stu. Koks, koks, koks. Łof, łof, łof. Dobra, w sumie na co ja czekam. Dzięki. Jezus! Co jest? Co to się stało? Ej, w sumie nie zobaczyłem, jaka jest animacja przegrywania. No i w sumie nie chcę zobaczyć, bo ja chcę wygrywać. Ale jak mi się zdarzy, że przegram, to zobaczymy, jaka jest animacja.
Co? Dobra, ale teraz i tak będę miał wygraną, bo niskie rangi. Znaczy, na wysokich też bym miał wygraną. Dwie skrzyneczki na sam starcik. Trzy. Oh my god. Cztery. Nie no, profeska. Też nie wiadomo, czy tą wezmę. Wezmę. Co jest? Dwa na mnie. Jezus. Uspokójcie się, please. Dobra, od razu daję szybkość i podjeżdżam chłopa. Nara. Corsilio. Simpa paparovila. Simpa paparovila. Parliana mavila. X D. Znacie tą piosenkę? Z TikToka taka była. Simpa paparovila. I tak co chłopacy tak tańczyli, no nie? X D łatwo. Oh my god. Simpa paparovila. Parliana mavila. Simpa, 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 simpa. Simpa paparovila. Parliana mavila. Simpa paparovila. Parliana mavila. Simpa paparovila. Parliana mavila. Mm-mm. Dancing bomb, bam, biram. Piotrek chce Amber. Aha, w tej chwili nie bierze udziału w bitwie.
Chcę Amber. A ja nie chcę Amber. Hmm? No i co? Bo ja mam Amber i nie potrzebuję jej. Dun, dun, dun. Tony! Stu, Stu dziesięć H P. Hapsów dziesięć. No kurde! To jest niemożliwe. W sumie mogłem się domyślić, że tam ktoś jest, ale... Ajajaj. Nie domyślałem się, że na takim poziomie. Simpa papaluvila, parliana mavila. Esa. Simpa papaluvila, parliana mavila. Simpa papaluvila, parliana. Dobra, sprinta se daję. Simpa papaluvila. Simpa papaluvila, Parliana Mavila, Simpa Papaluvila, Parliana Mavila! X D. Co ja zrobiłem? Powiedzcie mi, widzowie. Down, ding, down. Dun, dun, dun. Jest ju na dziesiątej. Mocy, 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 mocy. Stu! Esa. Stu, Stu, Stu. Stu ratunku, Stu. Hu, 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 hu. Tu wszędzie są Stu. Oh my god. Stu. Perfekto. Szybko sprinta. Uuu, Stu. Stu X D, Stu X D, Stu X D, Stu! <laughs> Oh my god. Ten Stu podjeżdża na tym jednym kółku głupim i mnie zabija. Are you crazy?
Danger! Spokojnie uważać na lawę. Is danger is here. Oh. Is danger. Is danger, is danger, is danger. Is danger. Stew. Stew. Dżandżing. Jezus. Jaki win fartowny. What? Nienawidzę tej gry. Znaczy lubię, ale tak dla jaj. Co powiedziałem? Simpa pa pa. Simpa pa palwila. Z powodu krótkiej przerwy konserwacyjnej. A co dodadzą w tej przerwie konserwacyjnej? Czy nic? Oh my god. Jezu, ratunku. Ratujcie mnie, ratujcie mnie. Ratujcie mnie. Ratujcie, ratujcie. What the hell? Czy to jest na serio? Kto mnie oglądał? Ręce do góry. No nikt się nie przyzna, kto mnie oglądał. Szybko gramy. Oh my god. Really? No dobra. Gra jest, będzie zamknięta, więc ja z tego miejsca bardzo serdecznie wam dziękuję. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem i trzymajcie się do następnego odcinka. Pozdro!